Witajcie, moi drodzy. Jeśli po kilku dniach zdalnego nauczania mówisz, mam już dosyć szkoły, ten filmik jest dla Ciebie. Chciałabym zająć się tematem Learning can be fun. Jak to zrobić, żeby jak najwięcej się nauczyć, wykonując proste czynności, zajmując się kilkoma fajnymi sprawami, przy okazji powtórzyć, utrwalić, dowiedzieć się czegoś nowego. Spójrzcie na stolik. Został on przygotowany w przyjazny sposób. Myślę, że każdy z Was w domu ma takie akcesoria. Pozwoliłam sobie powyciągać wszystkie moje smaczki. Zakreślacze będą jak najbardziej potrzebne. Ołówek przypomina niedoszłą wycieczkę do Tropical Island, a długopis nawiązuje do wiosny. W jaki sposób możemy się uczyć, żeby było to jednocześnie nauką i zabawą, nie odstręczało nas, a wręcz przeciwnie? Jeden z pomysłów został już przedstawiony w klasie siódmej, która powinna bardzo dobrze pamiętać tę kwestię. Rysujemy sobie słoneczko. Takie piękne, wiosenne. Wybieramy temat. Powiedzmy, że będzie to jedzenie. A teraz wyznaczamy sobie czas. Mam pięć minut, żeby wypisać na promyczkach jak najwięcej słówek i zwrotów związanych z tym tematem. Ustawiamy sobie stoper i czas start. Oczywiście klasy młodsze będą wybierać prostsze słówka, takie jak apple, banana czy milk. Klasa szósta być może dorzuci, a klasy jeszcze starsze have a meal, supper, dinner, breakfast i tak dalej, i tak dalej. Jak to mówią Anglicy, sky is the limit. Ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Gdyby ktoś rzeczywiście nie mógł wymyślić sporej liczby słówek, powiedzmy dziesięciu czy piętnastu, może sobie sprawdzić w jakimś słowniku, czy poszukać w naszych podręcznikach. To też będzie fajne ćwiczenie utrwalające. Easy? Easy.
Drugi sposób. Też dobrze nam znana zabawa w snajpera. Wymyślamy angielskie zdanie. Nie musi ono być bardzo skomplikowane. Mama lubi mleko i warzywa. Jak więc zostać snajperem? To proste. Lokalizujesz słowo i próbujesz je zastrzelić. W jaki sposób to zrobić? Trzeba ułożyć poprawne gramatyczne zdanie z tym właśnie wyrazem. Ja wybiorę sobie słówko mam. Żeby je zastrzelić, muszę wymyślić angielskie zdanie z wyrazem mama. Hmm, jak mogłoby brzmieć? Na przykład I love my mom. Easy? Easy. Zróbmy jeszcze strzał na przykładzie wyrazu and. Wybieram wyraz and i próbuję go ustrzelić. My favorite colors are black and white. I tym sposobem zastrzeliliśmy and. Ponownie sky is the limit. Wierzę, że wasza wyobraźnia nie zna granic. Możecie też pobawić się w ten sposób z kolegą lub koleżanką online, na łączach telefonicznych, przy kamerce internetowej albo z bratem i siostrą, nawet tymi młodszymi. Powtarzanie i utrwalanie nawet prostych słówek przyda Wam się w życiu. Czasami nasze kochane starszaki zapominają kolorów, podstawowych produktów spożywczych. Warto je powtórzyć. Nigdy nie wiecie, kiedy się przydadzą. Ostatni pomysł na dziś. Szczególnie młodsze dzieci lubią rysować. Ja też lubię rysować. Rysunki niekoniecznie kochają mnie. Natomiast możemy sobie wybrać dowolny temat. Jakąś postać.
To jest Tadzio. Tak, Tadzio specjalnie nie ma oczu, nosa i ust, bo być może zapomnieliście, w jaki sposób powiedzieć te rzeczy w języku angielskim. Za to zamiast rąk ma drzewa. Jest troszeczkę bryłowaty, więc można jako ciekawostkę poszukać sobie słówka kwadrat, prostokąt, owal. I ponownie będę się powtarzać, bo powtarzanie to element nauczania. Sky is the limit. Im dziwniejsza postać do narysowania, tym trudniejsze słówka do znalezienia. Jeżeli użyjecie różnych kształtów, różnych kolorów, odcieni, faktur, struktur, kratka, groszki, kropki, paski. Tutaj jest pewna dowolność i rzeczywiście starsze klasy siódma czy ósma też miały te zwroty. Jeżeli jego strój byłby w kratkę, twarz w grochy, a spodnie byłyby w paski. Młodsze dzieci mogą pobawić się w podpisywanie. Jego ręce to trees, twarz jest in dots, a starszaki, myślę, że od szóstej klasy wzwyż, mogliby opisać Tadzia. Tadzio is my imaginary friend. He likes bananas, just like the Minions. I tak dalej, i tak dalej. Pozostało mi jedynie życzyć Wam powodzenia. Bye bye!